Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Apachos i zapraszam na swój pierwszy tutorial z serii tutoriale After Effects, jak i również Motionfreaks. A korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić na powyższe te strony. Szczególnie na Motionfreaks w dziale tutoriale znajdziemy trzy tutoriale kolegi Macwosz, który przygotowuje dla Was podstawę After Effects. Tłumaczy w bardzo prosty i przystępny sposób
Witam gorąco w zaczarowanym świecie.
After Effects. Jak i również zapraszam na forum aftereffects.pl, również do działu tutoriale After Effects, gdzie z kolei kolega Giewąciak przygotował dla nas podstawy z 3ds Max Studio. A jak wiemy, jakikolwiek program 3D w połączeniu z After Effects daje niesamowite rezultaty. Jeden z nich na przykład możecie zobaczyć tutaj w teledysku Limp Bizkit Boiler. O, proszę bardzo. Troszkę nauki i można coś takiego spokojnie zrobić. Ok. My dziś zajmiemy się efektem Scribble, który to wykorzystałem w intrze do tutoriali, czyli napisy, ale możemy go wykorzystać na wiele sposobów. Dzisiaj pokażę dwa z nich. Ok, jesteśmy w After Effects. Robimy nową kompozycję. Composition, New Composition. Nazwiemy ją sobie Efekt, powiedzmy. Nazwa dowolna, 1280 na 720, 25 klatek. Czas. Tutaj mała wskazówka. Jeżeli chcemy na przykład mieć kompozycję 1,5 minuty, nie musimy tutaj celować, kasować 0, tutaj 30 i tak dalej. 0, o, to nam się zrobiło. Tylko kasujemy wszystko, piszemy 1, kropeczka, 30, kropeczka, wciskamy Enter bądź OK. I mamy kompozycję trwającą 1,5 minuty. Czyli generalnie o co chodzi? Wpisując na przykład 10 bez żadnej kropeczki mamy kompozycję o długości 10 klatek, czyli niecałe pół sekundy w tym przypadku.
10 i jedna kropeczka to będzie 10 sekund, dwie kropeczki, 10 minut, trzy kropeczki. Nie będzie to 10 godzin, a godzin 3, gdyż to jest maksymalny czas, jaki nam After Effects oferuje. My sobie zrobimy kompozycję, powiedzmy, 6-sekundową, czyli 6, jedna kropeczka, OK. Robimy sobie tekst, na górze tekst bądź Ctrl T. Napiszemy sobie After Effects. OK, mamy swój tekst. Przełączamy się na Selection Tool, gdyż następnego tekstu już nie chcemy. I teraz na przykład chcemy go mieć idealnie na środku. Tutaj mamy takie pomocnicze linie. Title Action Safe, jak i Rules, Rulers. I tutaj sobie możemy przyciągać linię. Przybliżamy sobie widok. Możemy sobie ustawiać dowolnie. I wtedy na przykład bierzemy nasz tekst i nam się automatycznie przyciąga do linii, przy której jesteśmy. Ok, my sobie ustawimy na środku. Naszych linii już nie potrzebujemy. Ok, powiększymy sobie troszkę. I nakładamy efekt. Efekt Generate Scribble. I tu niespodzianka. Nic się nie dzieje. A to dlatego, gdyż efekt Scribble pracuje tylko i wyłącznie na maskach, więc te maski z naszego napisu musimy najpierw stworzyć. Czyli kasujemy efekt Scribble i klikamy Layer i wybieramy albo Create Masks from Text, albo Auto Trace. W przypadku tekstu obie te opcje robią dokładnie to samo. My zrobimy Create Masks i tutaj mała wskazówka. Ta funkcja tworzy nam maski od czasu, na którym mamy swój time indicator, czyli tą pałeczkę. Jeżeli na przykład mamy ustawioną na 2 sekundach i wtedy zaznaczymy nasz tekst i zrobimy Create Masks from Text, wtedy nasze maski zaczną się od drugiej sekundy. Ale my sobie zrobimy od samego początku, czyli to skasujemy i zrobimy jeszcze raz, czyli Layer, Create Masks from Text. Nasz oryginalny tekst już nam nie będzie potrzebny, więc możemy go schować. I mamy nasze maski. Możemy je podejrzeć tutaj.
I teraz dopiero możemy nałożyć nasz efekt Generate Scribble. Już nam się coś pojawia, tylko tutaj musimy zmienić z pojedynczej maski na wszystkie maski. Wtedy takie literki jak A czy R nie są wypełnione. Jeżeli zmienimy na All Masks, wtedy jest wypełnienie w takich literkach jak A, R, O i tak dalej. My sobie zrobimy tak. Ok, już mamy fajnie wyglądający tekst. I tutaj możemy dowolnie modyfikować. Zmienimy sobie kolor na czerwony, powiedzmy. Z tym, że kolor działa tylko i wyłącznie w opcjach on Transparent. Tutaj przy opcji Composite. Albo on Original Image. W przypadku Reveal Original Image wtedy jest troszkę bardziej gładko, ale wtedy nie możemy wybrać koloru, więc zostawiamy on Transparent. I tutaj już możemy sobie modyfikować. Angle to jest, pod jakim kątem mamy te narysowane linie, tak jakby na naszych maskach. My sobie ustawimy mniej więcej tak. I tutaj już możemy zacząć się bawić. Stroke width, czyli szerokość linii. Widać od razu. My zostawimy na 2, tak jak było. Start, end służy do animowania, czyli przechodzimy do początku na naszej osi czasu. Klikamy start i end, przechodzimy do pierwszej sekundy i możemy tutaj sobie zanimować nasz tekst. 1,5 sekundy na 100% i end na 100% i mamy coś takiego. Okay. Możemy również dowolnie tutaj modyfikować efekt, aby zobaczyć nasze keyframes, czyli nasze klucze. Możemy tutaj przesunąć i zupełnie będziemy mieli co innego. Szybciej troszkę, OK. Stroke Options. Tutaj możemy sobie zmienić curviness. Tak, dokładnie wiem, jak to brzmi, <laughs> ale tak to się nazywa. Zaokrąglenie naszych linii, czyli na 100%. Tutaj tak bardzo nie będzie tego widać, ale zaraz tutaj sobie zmienimy. Na przykład możemy zrobić fajną rzecz. Jest Path Overlap, czyli tak jakby rozciąga nam wszystkie linie. Dodatkowo zwiększając nasze zaokrąglenie, czyli curviness, możemy stworzyć ciekawy efekt, na przykład coś takiego. Spacing możemy dać większe, wtedy mamy ciekawe linie i wtedy angle sobie modyfikujemy, na przykład tak, i możemy tutaj zrobić ciekawe rzeczy. Zaznaczamy nasz layer, robimy z niego 3D, wciskamy P, pozycja, zaznaczamy zegareczek i na osi Z powiedzmy przeciągamy tutaj, przechodzimy do powiedzmy 1,5 sekundy i wracamy. Ok, i tutaj sobie teraz zanimujemy nasze opcje, czyli curviness z powrotem do zerowej sekundy. Zaznaczamy zegareczek przy curviness i przy path overlap. Curviness variation sobie damy na 0. Przechodzimy do naszego drugiego klucza w position. Klikając strzałeczkami nasz patyczek przemieszcza się dokładnie na nasze klucze. A jeszcze angle sobie zaznaczymy i wtedy zmieniamy angle z powrotem na 90 stopni, curviness 0, path overlap 0. I tutaj jeszcze musimy zrobić spacing. Klikamy zegareczek, przechodzimy do drugiej sekundy i 0. I tutaj musimy sobie jeszcze poprawić trochę spacing. O, może nawet nie 5, a 3. I mamy taką oto animację. Ciekawy wjazd naszego napisu. Dodatkowo możemy nałożyć efekt Blur and Sharpen CC Radial Blur. Też go sobie tutaj zanimujemy. Przechodzimy do początku. Amount damy tutaj powiedzmy na 4. Przejdziemy sobie do tutaj kolejnej klateczki i damy na powiedzmy no, z powrotem na 0.
I już mamy ciekawszy efekt. Ok, zobaczmy. I już się robi bardziej interesujący. Skasujemy sobie position i wszystkie tutaj. Wyłączając zegareczki, kasuje nam się cała animacja. Zmienimy sobie angle na 180 stopni, czyli pionowo. Curviness na 100% sobie damy. Variations, czyli tak jakby losowość naszych zagięć. Wiggle type nie muszę tłumaczyć, wszystko jest jasne. I path overlap zwiększymy bardzo nawet. Możemy nawet dać tak. I tutaj możemy sobie dowolnie modyfikować. Spacing możemy sobie też zwiększyć. Stroke width możemy zwiększyć. W tym momencie damy nasz blur. Trochę przesadziliśmy, damy na 10. I z naszego napisu stworzyliśmy ciekawy efekt. Ok, zobaczmy. Troszkę nam tutaj wiggle za szybko, ale mniej więcej już widzicie. I pomyśleć, że to jest z tekstu, prawda? Ok, drugi sposób. Kasujemy wszystko. Ładujemy sobie jakąś postać z green screena. Na przykład taką ładną panią. Ok, robimy nową kompozycję, przesuwając na okienko tutaj Create a New Composition. I mamy Pani sobie tutaj ćwiczy. Generalnie ten klip jest ze strony All Bets Are Off, Free Clips i tutaj mamy 12 darmowych klipów, które możemy ściągać i którymi możemy się fajnie pobawić. Ok, All Bets Are Off. Aaron Rabinowitz, generalnie z Creative Cow. Ok, i tutaj sobie zrobimy Fitness Layer. I tutaj widzimy, że mamy tylko Auto Trace aktywne, więc klikamy Auto Trace. Tutaj musimy zaznaczyć Work Area. Jeżeli zaznaczymy Current Frame, wtedy nam z naszego materiału zrobi się maska tylko w jednej klatce. My chcemy na całości, czyli Work Area, Channel Alpha. Blur możemy zostawić. OK. Chwilę to potrwa. W niektórych przypadkach podczas tej operacji wybuchają komputery, ale nie należy się tym przejmować. OK, czekamy. No właśnie, nawet mi tu system zaczyna marudzić, ale już jest OK, już jesteśmy na dobrej drodze. Wyłączamy sobie nasz główny klip. Możemy go sobie schować. I mamy panią. Nakładamy efekt. Generate Scribble. I już nasza ładna pani zaczyna wyglądać, no może nie to, że bardziej ciekawie, ale inaczej. Ok, zmienimy sobie kolor na powiedzmy zielony. Zmienimy na All Masks oczywiście. Fill Type, czyli jakie mamy wypełnienie. Inside, czyli w środku. Krawędzie zewnętrzne, krawędzie wewnętrzne. Left edge i right edge to jest dokładnie to samo co outside i inside, czyli w środku i na zewnątrz. My sobie zrobimy na inside. Stroke width sobie troszkę zmniejszymy. Wiggle type sobie zmniejszymy na powiedzmy 5. Composition tutaj zmieniając composite czy composite. Zmieniając, widzimy oczywiście kolor mamy zachowany tylko w przypadku dwóch pierwszych opcji. Rozwijamy nasze stroke options.
Path Overlap. Tutaj sobie możemy dać wartość powiedzmy minus 10 i już nasza pani wygląda zupełnie inaczej. Ciekawy efekt, jeżeli na przykład chcecie stworzyć jakieś komiksowe efekty bądź coś w tym stylu. I na przykład jakieś króciutkie intro można zrobić przy pomocy tego. I na przykład sobie tutaj zrobimy dodatkowo, powiedzmy w tym momencie, tekst. Piszemy sobie, nie wiem, cokolwiek, coś. Mamy nasz tekst, przesuniemy go mniej więcej tutaj. OK. Noga zahacza. OK, wyłączamy linię i możemy tutaj zrobić ciekawą rzecz. Zaznaczamy nasz time indicator przed samym napisem. Zaznaczamy nasz layer z coś i robimy create masks from text. Mamy nasz masks od danego momentu, znaczy nasze maski. Przepraszam. Mamy nasze maski i teraz nie będziemy dawać efektu Scribble, tylko damy sobie efekt Simulation Shatter. Zmienimy sobie na widok zrenderowany i teraz nasz napis musi się znaleźć pod naszą panią i pani nóżką sobie tekst rozbija. OK. Tak to wygląda. Tu jeszcze możemy sobie troszkę zmodyfikować nasz efekt Shatter. Zaznaczymy efekt Shatter. Pojawiają nam się dwa takie celowniczki i tu możemy przesuwać naszą eksplozję naszego napisu tak, aby nam pasowało. I mamy coś takiego.
Ok. Jak widzicie, całkiem sympatycznie. A to wszystko z efektami wbudowanymi w After Effects. Nie potrzebujemy do tego żadnych zewnętrznych pluginów. Oczywiście tutaj możemy dowolnie modyfikować nasz efekt Shatter. W zakładce Shape możemy zmienić z Bricks na Glass. Mi osobiście się to bardziej podoba nawet. Extrusion Depth to jest grubość naszych odłamków. Im większa, tym widzimy jest grubsza. My sobie zostawimy na 0,20. Material. Tutaj możemy Diffuse Reflection, czyli jak nam się będzie błyszczeć. Opcje znane z programów 3D. Tutaj nic nie będziemy ustawiać. A tu sobie zrobimy od początku panią, żeby sobie szła. Ok. Ok, jak widzimy, ciekawe efekty prostymi metodami. Ok, mam nadzieję, że tutorial okazał się pomocny. Nie był to jakiś bardzo skomplikowany temat. W następnym tutorialu zajmiemy się Trapcode Particular. To już nie jest plugin niestety wbudowany. A dziś jeszcze na koniec żenujący dowcip prowadzącego. Podpływa facet łodzią podwodną pod krawężnik, zaczepia drugiego gościa i pyta się: przepraszam bardzo, która jest teraz godzina? Ten wyciąga barometr i mówi: wtorek. Dziękuję, sam trafię. Okej, dzięki, mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jeżeli tak, to się bardzo cieszę. Do zobaczenia.